Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego zgłębia problematykę sztucznej inteligencji, dzięki której możemy śledzić linię wzroku osoby spoglądającej na obraz. Takie badania mają znaczenie przy analizie dzieł sztuki lub w tworzeniu reklam. Naukowcy K U L wspierają również komunikację wśród osób z niepełnosprawnościami. Stworzenie programu rehabilitacji z użyciem fonogestów, określonych ruchów jednej ręki, ułatwia porozumiewanie się z osobami nieznającymi języka migowego. Przez sto lat dokonaliśmy wiele i dalej zamierzamy kontynuować naszą misję. Inspirujemy i tworzymy lepszą przyszłość.